Mój świadek oświadczył się druhnie na moim ślubie, więc udawałem, że mu wybaczam i czekałem cały rok, abym mógł ogłosić naszą ciążę na ich weselu. Właśnie brałem ślub, gdy mój najlepszy przyjaciel postanowił zakończyć swoją mowę świadka, oświadczając się druhnie. Wyciągnął pierścionek zaręczynowy, a ona wkroczyła na scenę, zaczęła piszczeć tak i namiętnie się pocałowali. Ale kiedy przestali się całować, by rozejrzeć się wokół, ku ich zdziwieniu, nikt im nie klaskał. Zamiast tego wszyscy zaczęli buczeć. Mój ojciec, który był podchmielony, podszedł i chlusnął na nich otwartą butelką piwa, mocząc jego garnitur i jej sukienkę, która była w kolorze złamanej bieli. Nawiasem mówiąc, to zainspirowało kilka innych osób do zrobienia tego samego, co doprowadziło do tego, że świadek i druhna byli całkowicie przemoczeni piwem i winem. Jej makijaż spływał jej po twarzy i dosłownie wybiegła. Świadek poszedł za nią, a jako ostatni akt zemsty mój tata wystawił nogę i sprawił, że świadek potknął się i upadł na twarz na podłogę sali weselnej. Podniósł się i wybiegł. I chociaż ich już nie było, wesele było zrujnowane. W ferworze chwili wstałem i wybiegłem, a kiedy zobaczyłem świadka i druhnę, nie powstrzymałem się. Oboje wciąż byli przemoczeni, stali niezręcznie, jakby niepewni, co dalej. Świadek odwrócił się, gdy zobaczył, że idę. Jego oczy były szeroko otwarte, z mieszanką winy i niedowierzania. Druhna stała tuż za nim. Jej niegdyś nieskazitelna sukienka była teraz plątaniną rozlanych napojów i rozmazanego makijażu. Zanim zdążyłem coś powiedzieć, podniósł ręce. Stary, to
Zobacz tutaj finał.